No dobra, to ja już mam problem, jaki był <clears throat> w drugim i trzecim odcinku, bo się okazało... Stój, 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 stój. To czekaj, ja wyjdę. Gram na takiej wersji. Ej, stój, o, dobra. Nie mam takich dużych lagów, bo wtedy miałem podłączoną ładowarkę. I mi się tak zrobiło. A właśnie, mieliśmy to dokończyć. Ale sorka, że nie dokończyliśmy. No, ale to... <coughs> Nam się nie chciało. To wiecie. Ej, ty tutaj rób z kobla. Na dole. Chodź tu, ej. Steve! Czekaj, dam ci kobla. Dużo trochę mam. I rób pod tymi deskami z kobla. Stój, stój. Odejdź. No dobra. Wow, wow. Ja pójdziesz jeszcze trochę po deski?
Nie.
A ty piszesz? Ej, no czemu? To ja go może trochę uspokoję i zobaczę. Nie chcę iść. <laughs> Ja czymś się nie zachcę. Aj, super, telefon poszedł. Weź tu jeszcze te dwa. O, dzięki. Wiem, że lepiej by było, jakby on mówił, ale jak oglądaliście może moje stare odcinki, już ich nie ma, <coughs> skasowałem, to tak słabo go słychać, jak on mówi. Jak wszyscy mówią. Ej, weź to! No właśnie. No dobra. To teraz dach będzie z kobla, a podłoga z desek. Czy na odwrót? Nie. Zaraz.
Ja ci zrobiłem ten kilof. A dobra. A. Dobra, to ty tutaj to dokończ. A ja pójdę wykopać trochę drewna. Dobra, to ja tutaj trochę chyba drewna wykopię. I do was, no, wrócę. No to chwilka. <clears throat> No dobra, mam tego trochę. Tego i tego. Dobra. To zaczynamy się za pana robótkę. Pana robótkę. O Boże. Dasz kilof? Jest nagrywanie. Dasz kilof? O, to daj. Bo ja bym mógł sobie zrobić, tylko że patyków nie mam. A, mam, ale tobie chyba jest niepotrzebny. Tylko na chwilkę. O, dzięki. Mam wykończenie. Sorry, że czasem są takie lagi, ale nic na to nie poradzę. Odejdź. <clears throat> Poczekajcie, zaraz poprawię mikrofon. No dobra. Jakby co, to te 4 <laughs> odcinki nagrywaliśmy w jeden dzień. Tak jeden po drugim. Tak jakby co. Ale to będzie chyba koniec na ten dzień. Schody. Idź się ubij, ale miecz weź. Miecz weź. Kobel. Ej, chodź ci dam. Patrz. Kobel. I to na patyki, bo już patyki się nam skończyły. Ale węgla mamy naprawdę dużo. Ale zawodzi mnie, że ciągle tego żelaza nie możemy znaleźć. Dobra. I tak. Dobrze, bo ktoś oglądał, może nie oglądaliście, to w drugim odcinku już mieliśmy diamenty. To trochę za szybko. No, szliśmy poszukać domek i znaleźliśmy. Najpierw kobel, drewno, co nie, i potem przytopiliśmy diamenty, mieliśmy wszystko.
Mówię wam. No Fogi znalazł wtedy diamenty. O, mamy trochę tego piachu. Trochę mamy. A, <laughs> był akurat Steve. Poczekajcie chwilę. No dobra. Ostatni klocek wykopałem i akurat. Ajajaj, nie starczy mi desek. Tak jak myślałem. Trzeba będzie zasadzić. Poczekaj. Czekaj, czekaj. Wpadłem na pomysł. O Boże. Dobra, to... Ty świnko. To, tu. Dobra, to ja dokończę tutaj potem podłogę i do was wrócę. No dobra. Nie mogłem znaleźć. To ściąłem z naszego <laughs> szczęśliwego drzewka. No naprawdę szczęśliwe. Przydało się. <laughs> I tutaj trochę ogarnąłem. Zasiałem już tamte drzewka. Przeliczyłem i że może to starczy. Podobno. To ma starczyć. Tu. A nie, tutaj 9. Ajajaj, nie starczy. Nie. Jeszcze raz, dwa, trzy, no właśnie. Oj, oj, oj. Dobra tam. Dobra, no to nie będę was nudził. To jeszcze tutaj dorównam. No dobra. To tutaj wszystko jest. Tylko mówię ci. Te trzy. O tutaj. Wow. Ej, mówię wam. <laughs> Kiedyś idę, idę, idę. Tak, no kiedy ty urośniesz, no kiedy ty urośniesz. Tu nagle mnie tak zabiło. <laughs> Jak to było dobre. Przytrzasnęło mnie drzewo. O moje życzenia. Dobra, to za chwilę się z wami chyba będziemy żegnać. Steve, miałeś chyba dokończyć dach z kobla. Ale dobra, to z wami się za chwilę będziemy żegnać. Uderzę Steve'a za to, że nie dokończył dachu szybciej. Bo mamy chwilkę. Szybko! 20 sekund.
Ale koniec nagrania. Aha. Nie robisz dachu, jesteś tutaj. Ile drewna zmarnowałeś? Dobra, to będzie koniec.